Tak sobie patrzę na mój rower i coś mi tu nie pasuje. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to bateria. Kształt jest ok, tylko ten kolor nie pasuje do reszty. Postanowiłem to zmienić. Mam w swoich szpargałach trochę folii samoprzylepnej, pozostałości po wyklejaniu reklam. Większość ścinek jest w połysku, a ja chciałbym coś ciemnego w macie. O, jest czarny mat. Może być. Znalazłem jeszcze taką ciemnozieloną, ale wolę czarną, najwyżej się ją zerwie. Tak więc przystępujemy do oklejania. Najpierw wyciągamy baterię i odkręcamy uchwyt. Śruby ciężko się wykręca, ponieważ dorabiałem tam podkładki i są na styk. Standardowe nie mieściły się w szczelinie, a mniejsze łapały tylko samą krawędź. Następnie, używając benzyny ekstrakcyjnej, dokładnie odtłuszczamy każdy element. Tu trzeba się przyłożyć i zrobić to naprawdę porządnie. Przynajmniej czyszczenie powinno robić się w rękawicach gumowych. Benzyna niekorzystnie wpływa na skórę. Przymierzamy folię i przystępujemy do oklejania. Bardzo ważne są krawędzie. Tam dociskamy najmocniej. Staramy się nie rozciągać folii, tylko załamywać ją na krawędzi. Jeżeli nadmiernie ją rozciągniemy, po jakimś czasie odklei się i powstanie brzydki burchel. Są folie samochodowe, które można rozciągać, ale ja mam taką zwykłą, więc muszę uważać. Nadmiar na spadach odcinamy. W miejscach, gdzie będą śruby, robimy krzyżowe nacięcia.
Uchwyt przykręcamy z wyczuciem, żeby nie zerwać gwintów i żeby nie było też za lekko. Przechodzimy do baterii. Ją także dokładnie odtłuszczamy i nie robimy tego na łóżku. Dobrze, że benzyna nie zostawia śladów. Przy czyszczeniu zwracamy uwagę na wszelkie zakamarki i załamanie. Pamiętamy, by zrobić to bardzo dokładnie. Przymierzamy folię. Musi być trochę większa niż powierzchnia, którą oklejamy. Odklejamy folię od papieru, delikatnie korygujemy ustawienie w razie potrzeby i kleimy. Zaczynamy od miejsca pod baterią, gdzie nie będzie widać łączenia. Początek jest bardzo ważny. Dociskamy mocno i prowadzimy folię równo. Od tego zależy, czy będzie się równo układała. Wywinięty od spodu papier daje delikatne naprężenie. Nie ma potrzeby naciągania folii. Łączenie folii na końcu robimy na zakładkę. Dociskamy jeszcze raz krawędzie i odcinamy spady. Jeśli pojawi się jakiś pęcherzyk powietrza pod folią, delikatnie nacinamy ją czubkiem nożyka i wyciskamy powietrze. Przyszedł czas na montaż baterii i ocenę swojej pracy. Mi się podoba. Bateria nie wychodzi teraz na pierwszy plan i elegancko pasuje do roweru. A Wam też się podoba? Czy wcześniej było lepiej?